W moim domu, na ścianach w różnych pokojach, na okładkach moich niektórych książek, ale także w moim pamiętniku czy w różnych innych bliskich mi miejscach jest bardzo dużo różnych motyli. Bardzo lubię motyle. Ludzie pytają mnie często, skąd te motyle, dlaczego właśnie one i prawdę mówiąc, w jakiś sposób kojarzą mnie z motylami. Motyle są na mojej stronie internetowej, motyle przypinają mi do kwiatów, kiedy je dostaję. I jak mówię, ciekawi są dlaczego. Otóż kiedyś, wiele lat temu, w takim piśmie nastawionym na rozwój, piśmie, które ma wspierać ludzi w budowaniu swojego charakteru, w realizacji swoich marzeń, w realizacji swoich celów, widziałam zabawną historyjkę obrazkową. Otóż pełzły sobie dwie gąsienice. Z tego rysunku wyraźnie widać było, że to jest pan gąsienica i pani gąsienica. I pan gąsienica akurat w tym wypadku, patrząc na przylatującego motyla, powiedział do pani gąsienicy z takim, żalem w głosie, czy nawet można powiedzieć pretensją. Ty byś mi nigdy nie pozwoliła zostać kimś takim. Oczywiście, jeśli chodzi o gąsienicę, wiadomo, pan gąsienica tym motylem zostanie, pani gąsienica też. Bez względu na to, czy ktoś będzie usiłował pozwolić, czy nie. Wszystko, co może się stać po drodze, no to niestety tylko jakiś nieszczęśliwy wypadek. Jest bowiem pewien mechanizm genetyczny, który posiada to zwierzę, inne zwierzęta również, które umożliwiają im właśnie rozwój do swojego maksymalnego, zakodowanego w tym mechanizmie potencjału. No ale z człowiekiem jest już trochę inaczej. Człowiek co prawda też ma mechanizm genetyczny, też ma pewien kompas, można powiedzieć, ma pewnego rodzaju napęd, który pcha go w kierunku czegoś więcej, w kierunku czegoś lepszego. Człowiek również ma zakodowany wewnętrznie rozwój. Chodzi o to, żeby zostawić po sobie jakiś ślad na ziemi. Jakiś. Patrząc na przykład na ludzi, o których nie wiemy specjalnie nic wielkiego, żeby dokonali jakichś nadzwyczajnych rzeczy, żeby dokonali czegoś istotnie dobrego, można by się było zastanawiać, hej, no jak to rzeczywiście? Każdy ma jakiś taki napęd, każdy chce zostawić coś dobrego? Otóż każdy. Tylko ludzie bardzo różnie się do tego zabierają i nie zawsze wiedząc o tym, że mają w sobie taki mechanizm i że ten mechanizm je do czegoś popycha, no robią pewne rzeczy jak gdyby nieświadomie. Rozwój może się dokonywać i ta chęć zostawienia śladu po sobie może się dokonywać na różnych obszarach. Człowiek składa się z ciała, emocji, intelektu i ducha. To są takie cztery obszary.
I proszę popatrzeć, są na przykład ludzie, którzy płodzą i rodzą dzieci. No i to jest piękne. To jest wspaniałe. To jest na dobrą sprawę ten ślad. Jest to to, co ci ludzie zostawiają po sobie, a jeśli jeszcze przy okazji wychowują te dzieci dobrze, no to już w ogóle jest to fantastyczny ślad. No ale niekoniecznie tak. To jest ten obszar cielesny, ale niekoniecznie tylko tak. Proszę zobaczyć, jak dbają o swoje ciało, jak starają się właśnie zadbać o muskulaturę, czy o jego wygląd. No ten wygląd i ta taka troska wielka o ciało tak naprawdę też obliczona jest na pewnego rodzaju rozwój, na zrobienie czegoś więcej niż wydawałoby się jest w stanie obecnym, w tym momencie, kiedy się na to patrzy. Czyli jest to rozwój, jest to droga w kierunku tego rozwoju. No jasna sprawa, że rozwój intelektualny jest w ogóle fantastycznie widoczny. No proszę zobaczyć, ludzie uczą się, zdobywają kolejne fakultety, chodzą na cały szereg różnego rodzaju zajęć po to, żeby wiedzieć więcej, ale nie tylko po to, żeby wiedzieć więcej. Dzielą się z tym, piszą różnego rodzaju prace, jeśli nawet nie książki, jeśli nawet nie artykuły, to przynajmniej prace. Czyli to też jest chęć zostawienia jakiegoś śladu. To też jest chęć jakiegoś zaistnienia. No i wreszcie jest rozwój emocjonalny. No to jest już bardzo widoczne. Liderzy różnego rodzaju. Cała ta władza, cała polityka. To wszystko jest chęć tak naprawdę zostawienia czegoś po sobie w tym aspekcie emocjonalnym. Związki z innymi ludźmi, związki również te bliskie, najbliższe, erotyczne. To jest wszystko to, co chcemy zrobić. Właśnie po to, żeby o nas pamiętali, żeby zostawić ten ślad, żeby coś zostało, żeby się w jakiś sposób odcisnąć pozytywnie wśród ludzi. No i oczywiście jest obszar duchowy. No, wszyscy znamy takie poszukiwania różnego rodzaju duchowe ludzi. Zmieniają religię, szukają różnego rodzaju takich, no czasami do sekt nawet trafiają dzięki temu, prawda, gdzie niekoniecznie świetnie się potem czują, ale to jest wszystko właśnie po to, żeby czuć tę więź z absolutem, z Bogiem, nazwijmy to w jakikolwiek sposób chcemy, ale to jest właśnie ten pęd w kierunku rozwoju z tego duchowego aspektu. No oczywiście najpiękniej jest wtedy, kiedy ludzie traktują te wszystkie cztery obszary jednakowo, kiedy w cztery obszary tego swojego życia w odpowiedni sposób inwestują, kiedy je dopieszczają, kiedy zajmują się właśnie nimi w taki sposób, żeby można się było rozwijać całościowo i żeby ten ślad, jaki zostawiamy na ziemi, był piękny. Powiem szczerze, że Uważam i uważam tak za Abrahamem Maslowem, który uważał podobnie, zresztą chyba podobnie również uważał Carl Rogers, wielki psycholog również amerykański. Oni obaj uważali, a ja, prawdę mówiąc, uważałam tak wtedy, kiedy jeszcze nie wiedziałam, że to są ich myśli, ale miałam taką intuicję, że to jest tak naprawdę jedyny instynkt człowieka. To jest instynkt samorozwoju. Instynkt właśnie takiego doskonalenia siebie i zostawienia jakiegoś śladu. Oczywiście często, kiedy to mówię, spotykam się ze zdaniem, że no jak to? Przecież człowiek ma na przykład instynkt samozachowawczy, czyli nie chce w żaden sposób stracić tego życia, prawda? Albo że człowiek ma instynkt płciowy, który ma go doprowadzać do tego, żeby się rozradzał. No wcale nie jestem taka przekonana, że człowiek rzeczywiście ma takie instynkty. No bo przecież jeżeli mamy instynkt samozachowawczy, to troszeczkę w sprzeczności z tym są takie zachowania, jak na przykład postawa świętego Maksymiliana Kolbe, który zrezygnował ze swojego życia w imię dobrych wartości. Korczak, który z dziećmi poszedł do komory, różnego rodzaju głodówki w imię dobrej sprawy. Czyli chyba nie mamy takiego instynktu, skoro za sprawą swojej świadomości, za sprawą swoich człowieczych przekonań jesteśmy w stanie nad tym zapanować i robić coś zupełnie innego. No z tym instynktem takim seksualnym i takim popędem płciowym to też jest chyba coś nie tak. Bo przecież są ludzie, którzy sami dobrowolnie zgadzają się na celibat. Są osoby, są małżeństwa nawet, tak zwane białe małżeństwa, które rezygnują z tego, z różnych powodów, po to właśnie, żeby jakieś inne ważne dla nich idee miały w tym momencie pierwszeństwo. I jeśli popatrzymy na człowieka, to na dobrą sprawę tak jest w każdej sytuacji. Czyli człowiek tak naprawdę opanował swoim człowieczeństwem, opanował swoje instynkty. Ale ten, który nam został, to jest właśnie instynkt samorozwoju i bardzo dobrze, że nam został, dlatego że to powoduje, że rzeczywiście możemy doskonalić swoje życie i możemy stawać się coraz wspanialsi, coraz lepsi. Dlaczego warto z tego instynktu korzystać w sposób świadomy? Bo jak mówię, wszyscy to robimy świadomie, nieświadomie. Każdy gdzieś w stronę takiego słońca idzie. Gdzieś idzie w stronę właśnie tego lepszego, czego nawet nie potrafi w jakiś sposób określić, nazwać, zidentyfikować. Dlaczego powinniśmy to robić? W dzisiejszych czasach powinniśmy to robić świadomie, a to z tej prostej przyczyny, że cywilizacja nas przerosła. Cywilizacja przerosła możliwości człowieka.
Człowiek rozwija się prawdopodobnie ciągle w swoim jakimś tempie, które gdzieś mu tam zostało przypisane, ale w jakimś momencie mózg, wytwory związane z pracą tego mózgu, cywilizacyjne, kulturowe, sposób pracy, sposób, w jaki się uczymy, w jaki społeczeństwo się rozwinęło, nas przerósł. Dzisiaj nie wystarczy bazować tylko na tym, co żeśmy posiedli w zgodzie z urodzeniem, w zgodzie z naszym wyposażeniem. Weźmy chociażby przysłowia. Są różnego rodzaju przysłowia, które z całą pewnością były kiedyś mądrością narodów. Kiedyś. Tak się bardzo często mówi, prawda, że przysłowia są mądrością narodów. No, nie wiem, czy taka mądrość typu stój w kącie, znajdą cię, ma dzisiaj zastosowanie. No, obawiam się, że nie. I to właśnie dlatego, że ta cywilizacja nas wyprzedziła. Że kiedyś rzeczywiście człowiek sobie stał spokojnie, jeśli rzeczywiście prezentował sobą coś więcej niż to było widoczne, jeśli rzeczywiście się wyróżniał z tego tła, no to prawdopodobnie w jakiś sposób rzeczywiście spokojny udawało mu się pewne rzeczy osiągać. Dzisiaj trzeba umieć szybko czytać, dzisiaj trzeba umieć wybierać z tysiąca rzeczy, które są dookoła. Dzisiaj trzeba umieć się zdecydować, czy będziemy oglądać ten film, czy inny, czy będziemy czytać książkę, czy inną książkę, w jaki sposób będziemy zarządzać sobą w czasie. Dzisiaj trzeba zadbać o swoje poczucie własnej wartości, żeby właśnie na rynku móc utrzymać się tam, gdzie chcielibyśmy się utrzymać, żeby móc, no cóż, konkurować z innymi ludźmi w pewnym zakresie, w pewnych działaniach, które sobie wybraliśmy. I w związku z tym tak ważną sprawą jest, żeby przejąć tę odpowiedzialność za rozwój na siebie, żeby nie uważać, że wyposażenie genetyczne z całą pewnością doprowadzi nas samo do takiego punktu, do jakiego chcielibyśmy, rzeczywiście, żeby nas doprowadziło. Co to znaczy świadomy rozwój? No bo to też tak łatwo powiedzieć, prawda? Rozwój, rozwijaj się świadomie, pięknie, ale w jaki sposób masz się świadomie rozwijać? Otóż przede wszystkim trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że te podstawy do tego rozwoju każdy z nas ma w sobie. Abstrahując od tego, że mamy pewien kapitał zdolności, talentów, umiejętności i tutaj się różnimy. Tu się różnimy. Nie wszyscy mają taki sam kapitał, nie wszyscy mają takie same możliwości. W związku z tym, no, nie każdy może robić dokładnie to samo, co wszyscy inni. To nie znaczy, że każdy może robić wszystko, ale każdy może robić coś wielkiego, coś wspaniałego, to, co jest jego pragnieniem. Natomiast to, co mamy wszyscy, no to są takie 4 dary, które dostaliśmy.